Cześć! Witam Cię serdecznie, nazywam się Konrad Wierzelewski, jestem praktykiem sprzedaży. Od ponad dziesięciu lat sprzedaję w branży biznes to biznes. Zapraszam Cię serdecznie na szkolenie. Na szkolenie, na którym będzie o sprzedaży. Pokażę Ci na tym szkoleniu praktyczne aspekty sprzedaży, nie teoretyczne. Jest dzisiaj wielu trenerów, ja jestem praktykiem i z tej strony przedstawię Ci to, co już dzisiaj nauczyłem się w tej branży. Pokażę Ci, w jaki sposób dzisiaj Ty również możesz odnieść sukces. Możesz zarabiać naprawdę bardzo dobre pieniądze. Możesz ich zarabiać ile chcesz. Jaki masz limit? Ile chciałbyś zarabiać? Czy wiesz, że dzisiaj sprzedawcy to najbardziej poszukiwani specjaliści? Chcesz wiedzieć więcej? Na szkoleniu przedstawię Ci autorski model sprzedaży DiamondSale. To tu pokażę Ci, co takiego sprawia, że dwadzieścia procent sprzedawców odnosi dzisiaj takie sukcesy. Pokażę Ci jedną z części tego modelu. Tą, która jest najważniejsza. Tą, gdzie zaczyna się sprzedaż. BrainSale. Chcesz wiedzieć więcej? Chcesz wiedzieć, co się za tym kryje? Chcesz wiedzieć, jak to zrobić, żeby być numerem jeden w sprzedaży? Widzimy się na szkoleniu. Pod spodem masz link. Zapisz się, szkolenie jest bezpłatne. Do zobaczenia za kilka dni. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!